Się nagrywa się? No nagrałem już ten leci. Dobra. Odliczamy.
1000 stopni.
Tam mało kitoki.
Kurwa, jazda. Dobra, Tomek.
Pachołek od prawej. Przez bramę! Hamuj, hamuj. Od slalomu od lewej. No. O, prawy, dobra. Lewy jeden. Prawy jeden. Lewy 3 bez odejmowania. I hamuj, hamuj. Lewy 1 do prawe... Nie, lewy 1 do prawego 1. Z ograniczeniem. Lewy 3. Lewy 3. Z szykaną na pełnej. Prawy 2. Prawy 2. Gaz. Hamuj do szykany od lewej. Nie, nie, nie hamuj. 70. Prawy 4 z bandą. Pachołek od prawej za pachołkiem. Do mety.
Kurwa, dotknąłem się pachełka. Ostatniego, no nic.
Kartę poproszę.
Gdzie masz te?
Macie karę, słupek pan 30 raz.
Wiem, widziałem.
Aby był najlepszy czas.
No właśnie. A teraz jak stoimy? Ile mamy straty?
5 sekund w tym momencie.
5 sekund. Kurwa. Stres.
To moja wina?
Co nie, moja, ja spierdoliłem.
Ja może ci za późno powiedziałem, co? No mów do mnie. Pachołek od prawej.
Nie, wszystko kurwa było dobrze, tylko... Ach, chuj!